O, tu mam jeden fajny. Niektórzy twierdzą, że Parker posiada pajęcze zdolności hipnotyzowania samic.
Daj spokój, dosyć.
Czy władca.
Możemy tu zostać na górze cały dzień, schować się przed tym wariactwem? Tak, proszę państwa, Spiderman to tak naprawdę Peter Parker. Powtarzam, nie zabiłem Mysterio. To drony, nie ja.
Drony pod twoją kontrolą.
Odczuwasz też jakąś ulgę trochę?
Co masz na myśli?
Teraz jak wszyscy wiedzą, nie musisz się z tym chować, ani ściemniać ludziom.
Tak szczerze, to nigdy nie chciałem ci ściemniać. Ale jak to powiedzieć? Kiedy? A teraz wszyscy wiedzą. Tu w sumie nie chodzi o mnie, obrywa się moim bliskim. Sporo się zastanawiam, jakby to naprawić. Cześć, Peter. Skąd ta nagła wizyta? Nie chciałbym panu zawracać głowy. Błagam, ocaliliśmy razem pół wszechświata, także chyba możemy przejść na ty. Okej. Steven? Trochę to dziwne, ale niech będzie. Kiedy Mysterio ujawnił moją tożsamość, spaskudził mi całe życie. Ale myślałem, że może mógłbyś to jakoś odczynić? Strange, nie rzucaj tego zaklęcia. To zbyt ryzykowne. Dobra, nie rzucam. Za chwilę cały świat zapomni, że Peter Parker jest Spidermanem. Ale jak to, wszyscy? A nie mogą niektórzy pamiętać? To zaklęcie tak nie działa. Czyli MJ zapomni o wszystkim, co przeszliśmy? Przestań grzebać przy zaklęciu. O rany, Ned, mój najlepszy kumpel i ciocia, jednak. No i co teraz? Już wkrótce. Zaburzyliśmy strukturę czasoprzestrzeni. Multiversum to koncert, o którym wiemy zatrważająco niewiele. Problem polega na tym, że chciałbyś mieć dwa życia. Im dłużej to robisz, tym większe zagrożenie.
Uważaj, czego sobie życzysz, Parker.
Witaj, Peter. Spiderman. Bez drogi do domu. Wkrótce w kinach.